Widzowie, sorry, że tak długo nag- nagrywałem odcinków. Zapomniałem w ogóle. Ale patrzcie na to. Nie uwierzycie. Udało mi się zdobyć na każdym zadymiarzu. Na trzydziestej piątej randze każdy zadymiarz jest. Ale mam taki problem. Brakuje mi jeszcze... No dosłownie ile? tysiąc osiemset pucharków. tysiąc osiemset sześć pucharków, żeby dobić pięćdziesiąt tysięcy. Jak dojdzie oczywiście nowa, nowe postacie, czyli Amber, Lou, Pułkownik Raz i tak dalej. I Colette i tam... I, nie, i tam inni zadymiarze jeszcze. To mam nadzieję, że <clears throat> uda się dropnąć ich wszystkich i dobić właśnie czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy pucharków. A na razie mam czterdzieści osiem tysięcy. To więc co mam powiedzieć? No, co mam w sumie robić w tym filmiku? No nie ma dobijania pucharków, nie ma nic. <laughs> Nie ma nic do zrobienia. Nie mogę dobijać pucharków, bo nie chcę tracić. Możemy otworzyć sobie parę megaboxów. Wszystkie star powery i wszystkie gadżety na każdym zadymiarzu. No. Więc co mam powiedzieć? Otwórzmy sobie skrzynki. Jeżeli zostawicie pod tym filmem dużo łapek w górę, to wiem, co ja zrobię. Po prostu bez zastanowienia będę otwierał bardzo długo skrzynki, żebym miał jakieś, powiedzmy, dwadzieścia tysięcy monet i wtedy, no i wtedy właśnie byśmy zrobili, zrobilibyśmy, uzbieraliśmy by tak dużo gemów. Patrzcie, ile otworzymy małych skrzynek. To otworzymy jedną małą skrzynkę. Jezus. Jeszcze! No i co mam powiedzieć? osiemnaście tysięcy bitek musiałem wykonać showdown. Showdown. pięć tysięcy. trzy na trzy. O Jezus. Bardzo dużo rund musiałem zagrać, żeby wszystko dobić. Te pucharki. To wszystko. A w ogóle jakby co, nie przejmujcie się, jestem oczywiście pierwszy. Nikt mnie nie przegoni, bo to są boty i one w ogóle nie grają, tylko tak se są. Ostatni właśnie był ten Rico.
Ale ja nie wierzę, że udało mi się dobić aż tyle pucharów i moje marzenie. Moje marzenie było wymaksować konto w podróbie Brawl Stars. No patrzcie. Normalnie ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Shelly maksymalnie. Nita też. Colt też. Wszyscy. Spike. Spike, dużo zadymiarzy. Wszyscy. Normalnie. Kruk. Leon. Sandy. Spike'a dopiero dobijałem niedawno. Dzisiaj dobiłem na pucharki, już mówię wam, na tą trzydziestą piątą rangę, ile dobiłem dzisiaj zadymiarzy. Ta tak. Pierwsza postać Rico, Penny, Carl. O, oczywiście mieli tam osiemset pucharków mniej więcej. Piperka, B, Tara, Max, mister P, Spike'a, też na trzydziestą piątą rangę dzisiaj zrobiłem. Sandy, Gale'a i Jackie. No więc ja już chyba się już z wami żegnam. Otworzymy parę skrzynek jeszcze, ale po co mam otwierać, jak i tak nic nie będzie. Jeszcze reklama na koniec. No to co, ja sobie jeszcze otworzę jedną skrzynkę. No to nara, może jeszcze ten. O. Na koniec odcinka sobie kupimy gemy. No to pa. A tak jedno, zanim to powiem, no to na pewno zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I jakby co, jeszcze nie mogę dobijać więcej Star Coinsów, no bo nie mam na czym dobijać Star Coinsów. No nie mam dosłownie na czym dobijać Star Coinsów, no na czym mam dobijać? Jak dojdą nowych zadymiarzy, no to będę dobijać wtedy. A, napiszcie jedno, napiszcie jeszcze coś w komentarzu, co mam kupić według was w sklepie. Ale moim zdaniem tikety sobie kupię, bo tikety są przydatne, będę dobijemy pięć tysięcy małych skrzynek. Coś się zlagowało chyba. Ale nie. Ile mam jeszcze gemów? Jeszcze stać na, na takie dwa. Więc dobra, otworzymy sobie jeszcze skrzynkę małą, żebyśmy dobili te... Ten, żebyśmy dobili sobie do trzydziestu gemów, żeby sobie, żebyśmy sobie kupili. Jeszcze jedne gemy. Nie gemy, tylko tikety, więc mamy tikety. No więc w kolejnym odcinku będziemy może sobie grać Big Game. Oczywiście na trzydzieści biletów. Ja mam bardzo dużo token doublerów. No już mam mało trochę, bo mam chyba cztery tysiące. A sprawdzimy.
Chyba nawet w ogóle nie mam. Nie mam. Chyba nie mam. Nie mam token dublerów. Jezu, jeszcze reklama na koniec, naprawdę. Reklamy mnie denerwują. Muszę sobie adblockera załączyć, no to nara. No co mam jeszcze do powiedzenia? No to nara, widzimy się w kolejnym filmie. Może z prawdziwego Brawl Stars.